Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, jest ze mną Kamil.
Witam.
Witam was w kolejnym odcinku z gry We Were Here Together, po takiej przerwie trochę. Ale teraz wracamy i robimy rzeczy. I ogólnie musieliśmy rury jeszcze raz przejść, bo, bo się nie zapisało i to było smutne. W ogóle dobra, no to ja mam roślinę jakąś. <laughs> Taką muchołapkę, tylko że ona taka żywa jest i ona ma taką dużą mordę i małe mordy.
Jaką roślinę?
Ale dobra.
No i co z tego?
Mam też kolory.
O, a jakie?
Ja je nalewam do wiaderka.
O.
To ja ogólnie mam te pomarań...
Możesz mi je przywieźć takim wagonikiem, czy nie za bardzo?
Eee, czekaj. To mam jeszcze jakąś hodowlę, bo jestem chyba w jakiejś szklarni. Eee, o, mam wagoniki, no, no, no. Czekaj, to włożę ci to, to i to. I, i, i cyk. Jej.
To przyjechało, to to.
Nie wiem, gdzieś tam leci se.
Ło, poszło, dobra, mam, mam, mam.
Bo to masz kolory.
Masz na nazot.
Eee, w ogóle mam jeszcze jakieś karteczki. Ja mam jakieś karteczki, że na przykład mam jakieś, nie wiem, grzyb to jest, czy jakieś coś dziwnego z takimi dziurkami. Oraz jeszcze jakaś taka inna roślinka daje czerwony potionek. Oraz na przykład, że, że ten, że pomarańczowa ta farba, czy co tam jest, plus jakiś tam też roślinka daje biały na przykład potionek.
Że nie wiem, co, co, co my mamy zrobić.
Też nie wiem. No się ta roślina chyba mi przeszkadza w, w przejściu, nie? Więc chyba trzeba ją jakoś zniszczyć.
Ale czym?
Nie wiem. Potionki widzę, więc chyba <laughs> z potionkami. W sensie jeszcze mam jakieś takie...
A masz tam jakaś piosenka, jest jakaś taka potężna czy coś, czy nie?
W sensie nie wiem, to tylko kolory tych potionek, więc nie wiem, co to ma dawać.
Mm.
Czekaj, na razie jeszcze w ogóle, bo mam jakieś zejście na dół do jakiegoś czegoś dziwnego. O Jezu. Mam zawór. Co? Oj.
Ale dźwięk się zaczął taki dziwny.
O Jezu. Mm. Co? Chyba drabinę sobie zniszczyłem. W sensie tutaj to ja mam jakieś takie znaki, typu mam jakieś tam planetę, mam gwiazdki, słońce, jakaś pseudogwiazda i księżyc. I one są obok siebie. A i nad sobą też mam, mam taki, jakby taką różę wiatrów, nie? Że mam ten, wiesz, północ, południe zaznaczone. I
Co jeszcze raz? Czekaj, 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 czekaj.
północ jest na północy. I ogólnie mam jakby... Aha, czy ja mam to ustawić tak jak... Ale nie, bo tego się nie tak ustawić.
O Jezu, to się kręci, dobra.
No bo ja mam takie trzymam północ i jakby na...
No. No, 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 no. I tu drabiny są, ja?
No tak jakby i ogólnie na, jakby na północnym wschodzie mam słoneczko, więc
Czy teraz ci się jakaś drabina kręci, czy coś?
o tak kręcą mi się te takie rzeczy. Tylko że no no no. O Jezu, jeszcze bardziej już nie wyjdę stąd.
I co, i co? Co ja mam włączyć, może bardziej tak.
Nie wiem, bo ogólnie jak mam te róże wiatrów, to mam jakby tak pokazane, że jakby różne kierunki świata pokazują na niektóre T T T, nie?
Oho.
E, symbole. I na północnym wschodzie mam e, słońce, na wschodzie mam księżyc, e, na południowym wschodzie mam taką kometę, na południowym zachodzie mam taką pseudogwiazdkę, na zachodzie mam gwiazdki i na północnym zachodzie mam planetę.
Jakie gwiazdy?
No takie trzy gwiazdki jakby. A to jedna taka...
Bo co, i co ja mam z tym zrobić?
Nie wiem. <laughs> Skąd ja mam wiedzieć? Teraz to nie wyjdę. A ja się topię! Ratunku! Ratuj! Ja tu, tu woda się podnosiła cały czas.
Ale...
Mogę to wyłączyć? Nie! Ratunku! <laughs> Drabina! Nie mogę wejść na drabinę. Pomocy. Bo drabina jest zepsuta. O, wspinaj się, czekaj. O, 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 nie, nie. O! O, wspinaj się, gnoju. O, do góry. Nie mogę. Nie! Ja umrę. <laughs> Przypał, wiesz? No, nie da się wspiąć.
A ta drabina?
W sensie, ja, drabina z księżycem źle jest.
Jaka drabina z księżycem?
No w sensie, że są księżyce na tym, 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 bo ja mam takie, wiesz, takie jakby, takie tegesy.
A czekaj, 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 to na jakich ty masz tej róży wiatrów tą drabinę z księżycem?
E, z księżycem mam na wschodzie. Ratunku, ja muszę skakać, żeby się nie utopić.
Dobra.
Tylko po cholerę to my robimy.
Ale...
Jak, jaki jest sens tego?
Nie wiem.
Oprócz tego, że teraz się utopię zaraz, ale...
<laughs> Jak ja to mam zrobić?
Nie wiem. Nie, bo ja potrzebuję, bo teraz, żeby, jakby mógł, żeby mógł stąd wyjść, to ja muszę, żeby ta... Już tam nie widzę, jaki to był symbol. No ta planeta, to musi być ina- inaczej ułożona, żebym miał drabinę. Ratuj.
Czekaj.
Ratuj.
Teraz!
E, nie. Jeśli nie z księżyca, plan... Nie wiem, dobra. Umrę chyba, wiesz? Ale chyba wiem, o co chodzi.
Nie, dobrze.
W sensie... Bo ja muszę chyba stąd się wydostać.
Teraz! Kręci się ta drabina, czy nie?
O, księżyc... Nie cofnij, cofnij, o, o jedno cofnij.
Jak to cofnij o jedno?
No... O Boże. Gówno widzę, bo woda mocno boli.
Tak mogę zrobić co najwyżej.
E, jeszcze jedno naciśnij.
Ale co naciśnij?
Już nie widzę, bo oczy mi wypala. W sensie mam blur, bo pod wodą jestem.
<laughs>
Chyba umrę, wiesz?
Ale ty wiesz, że ja nie mam za bardzo.
Jak pomóc?
Dlaczego jeszcze żyję?
Wiesz, tam zapas powietrza czy coś.
No bo ogólnie...
Ale to ta drabina nic nie robi.
W sensie, bo ona robi, bo ona jest tak jakby, bo ja tutaj spadłem tutaj na dół, nie? I to chyba chodzi o to, że... No umarłem.
O Jezu, umarłeś.
E, ale to chyba chodzi o to, że bo ja na dole machnąłem taką, taki zawór, nie? I od tego e, ten, woda zaczęła coraz wyżej, a na samej górze tej drabiny e, jest taka rura, która miała ciągnąć tę wodę, więc mi się wydaje, że muszę tam wejść na dół, żeby aktywować wodę, żeby e, właśnie wypłynęła na górę, ale w tym czasie musisz mi uratować, żeby drabina wyszła dobrze. <laughs> Żebym przeżył.
Ale to jaką drabinę mam ci pierwszą opuścić? To jest wielkie pytanie.
W sensie, bo jakby to mam takie... Mm, bo mam poszczególne szcz- szczeble drabiny, które się obracają na takich kołach jakby, nie? I po prostu jak ty obracałeś ten jeden dany szcz- szczebel, to się tak obracał i był źle. I ja muszę, musi być wszystko w, jeden pod drugim, co nie? Żebym mógł każdym...
No nie mówcie mi, że ja znowu będę musiał robić to. Nie, nie.
A bo ty nie masz teraz kolorków, tak? Po co te kolorki były?
Czego?
Te wiadra z kolorkami.
Ale nie, to wiadro sobie nie wiem, czego nie. Mam nadzieję, że tych rur nie trzeba robić.
Bo to ciekawe do tych potionków, nie? Właściwie rur nie.
Nie, ale rury leżą na ziemi.
Co, też są rury? Ale ja nie mam chyba, to tylko chyba ty masz. Nie wiem, ja ci wyślę te kolorki, nie wiem po co w sumie, ale... To będzie, pewnie będzie do tych potionków potem, co mam receptury, ale to chyba...
Dobra, to dawaj tą różę czegoś tam.
Dobra, to trzeba teraz... Mm... Aha, bo domyślnie, do, domyślnie drabina jest dobrze.
To którą, którą drabinę ty, ch- którą drabinę ty chcesz, żeby ci pierwszą opuścić?
Się, ty nie opuszczasz jej, tylko jakby obracasz, bo jestem w takim padole <laughs> rozpaczy. I on jest taki, to są takie okrągłe i są takie okrągłe pierścienie, co nie? I jakby one po prostu się obracają źle i po prostu musi być ułożone jeden pod drugim drabina. Ale dobra, klikam.
Dobra, to mi powiedz, którą podrzucić.
O, i się teraz... Dobra. O, wszystkie. Jezus Maria. Dobra. <laughs> Się kręci się.
O.
Na pewno planeta jest źle. Jakby ten...
Która to jest planeta?
No taka, taka... Teraz Jowisz ma chyba taki pierścień.
Jezus, ale gdzie ona jest? Która to jest? Z drabin.
A, bo ty nie wiesz takie rzeczy. Eee, południowy zachód. I południowy zachód jest źle.
Eee, no to powiedzmy, że, powiedzmy, że to jest południowy zachód.
Bo nie mam tu szczebla.
Aha, no dobra.
Co, co się dzieje? Nic się nie dzieje. Nie, to nie jest to.
Nie jest to?
Ale to też jest źle, więc możesz to klikać. O, zostaw teraz?
Ale...
Teraz do- było dobrze.
Czekaj. Jeszcze dalej?
No teraz jest za daleko, więc jeszcze musisz, teraz cały cykl musisz.
Aha.
Dobra, dalej.
Powiedz mi tak z wyprzedzeniem.
Dalej. Zaraz będzie koniec chyba.
Teraz. Dobrze. Ale potrzebuję... To, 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 to nie było. To, to co zrobiłeś, to było południe.
To nie było to? Dobra.
A nie, bo źle patrzę chyba. Tak, źle patrzę. <laughs>
Może to?
Dobra, to księżyc. E, zaraz nie księżyc. O tak, to, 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 to. Dobra. To teraz. Za, za późno. <laughs>
To ma zapłon, te tryba mają taki zapłon, że wiesz.
No bo... No dobra, ale to dalej, dalej, dalej.
Powiedz, powiedz kiedy.
Nie wiem, stop, powiedzmy. <laughs> Nie, jeszcze raz. <laughs>
Że wiem, że... I wcześniej ten stopka daj.
No właśnie mówiłem wcześniej, no nie, co teraz za dużo? Mówiłem jeszcze raz.
Ale ja nie widzę!
Ale jak ty to robisz? Jak ty to masz robić w ogóle?
No to się kręci samo! Ja mogę tylko włączyć albo wyłączyć.
A bo ty... A, okej, dobra. Stop. Dobra. E, teraz słońce, czyli e, północny wschód.
Dobra. E, Powiedzmy, że tu...
No tu...
Gówno.
Nie, chyba mogę się już wspinać, bo się boję. <laughs> Dobra. Jestem na drabinie, więc będę trochę żył. <laughs>
Dobra, powinno wystarczyć.
Teraz? Nie za późno. <laughs> Kręć, kręć, kręć.
Dobra, ile, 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 ile?
Stop. Dobra. To teraz... E, zaraz, to będzie teraz ta gwiazdka, czyli południowy zachód.
Co? Kręciłem to chyba.
Nie wiem, zaraz południo... Tak, południowy zachód to jest. <laughs>
Niech ci będzie.
W tym, w tym źle patrzyłem chyba, gdy kręciłeś.
Co? Nie chcę, chcę tego. Aha, dobra. Bo to jest to, nie?
E, nie.
No kurde, jak to nie?
No nie. Razem...
Południowy zachód, chyba że bardziej, chyba że chodzi ci o to, czekaj.
No... Ratunku.
Czekaj, bo tam...
Dlaczego ja muszę być zawsze topiony? I w ogóle jakieś inne gówno, gdy ty se chillujesz?
Jak ja chilluję?
Bo z tym prądem, co było, to też ja umierałem. <laughs>
Dobra, teraz będziesz miał...
O, tak, dobra, dobra, to kręć, kręć. Stop. Dobra. I teraz ostatnie będzie...
O Jezus, wiem, które.
To będzie wschód.
Dobra, raz.
I, i przeżyję chyba.
Dwa.
<laughs>
Róbmy tego taki pewien.
Problem, że jak jestem na drabinie, to nie mogę w dół spojrzeć, ale nie chcę się z niej puszczać, bo jeszcze się utopię.
Trzy. Eee, dobra.
O, dobrze. Dlaczego to się w inną stronę kręci niż tamto inne? Scam.
Dobra.
Liczyłem na cały cykl, a tu wyszło, że tylko jedno wystarczyło. Ale dobra, zaraz, zaraz.
No.
E, czekaj, czekaj. Stop. Ja żyję. Dobrze.
Powiem ci tak, te tyrła miały taki zapłon, ja je, ja je ten, odłączałem od siebie, one się dalej kręciły mocą nie wiem czego.
Dobra, to ja przeżyłem to i teraz co mi to dało?
Nie wiem.
Czy woda leci? Się no obstawiam, że ta rura będzie potem ciągu ciągu robić tutaj.
No nie wiem, gdzie ta woda leci.
E, w sensie, no u mnie ona tylko leci na wierzch, potem leci do beczki, a to nie mam pojęcia, gdzie to poleci. Tylko że na razie jeszcze ta woda się, jeszcze, jeszcze no, no, napełnia się zbiornik.
Dobra, od-, odesłałem ci wagony z powrotem.
Okej, ale dobra, woda wypłynęła. To teraz teoretycznie się nic nie stało w sumie, ale niech będzie. Ehm. O, to to leci tu, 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 tu.
A masz jakieś nasionka czy coś takiego?
O, u mnie to leci! Od razu ta woda, w sensie... No mam, mam, mam. Weź.
We jakieś wyślij.
Ale ja tu mogę sadzić.
Ale czy nasionka mi możesz wysłać?
Nasionka. No mogę wysłać chyba nasionka, ale, ale to nie lepiej, żeby mi najpierw wyrosną?
Ale nie, to daj nasionka. Daj takie fioletowe na przykład, masz?
Które?
No, fioletowe nasionka.
Wiesz, ja mam raz, dwa, trzy, raz. Ale to są takie, takie, co mają takie skrzydła jakby?
Nie, takie co wyglądają jak taki... Tak, taki kalmar, czy coś takiego. Coś się wyglądały. Takie pod spodem mają takie żółte. Wyglądają trochę jak taki bakłażan, tylko taki dziwny bakłażan, bo na dole ma takie żółte.
Ale takie jakby trzy są w jednym, tak? Jakby takie bakłażanki.
Jak trzy w jednym. Nie, jeden dupny bakłażan, tylko że on wygląda jak taka meduza trochę. Tylko że taka ro- rozciągnięta meduza.
Chyba że to. Nie wiem, czy ci o to chodzi, ale niech ci będzie. Ale nie mogę tego, nie, nie mogę tego wysłać. Ja to muszę zasadzić. Bo ja tu mam pola do sadzenia. Takie doniczki bardziej.
A, no to ja ci powiem tak, że ja tu widzę, że żeby to wyrosło, to musisz to polać, po, od, podlać odpowiednimi rzeczami w ogóle.
Co? Dlaczego?
No to tak, jest, są jakieś takie czerwone coś, co wyglądają jak takie bataty trzy w jednym, nie?
Mm. No to są takie trzy, no. To ja to mogę posadzić.
No to je trzeba podlać jakimś czerwonym piwem, tylko nie mam pojęcia, skąd ci mam je przysłać.
Co? Umieść.
A, a masz tutaj takiego grzyba czerwonego, takiego żółtego z dziurami?
Mm. Nie wiem, czy ja wszystkie nasionka w ogóle wziąłem. Yy, grzyb, grzyb, grzyb.
Gdzie takie, takie czerwone i na górze co ma takie gówno, takie taką jopę.
Ja się taki, no, taki grzyb.
Jakby chciało cię zassać.
To, to taki grzyb, no. Taki, no, taki przerośnięty grzybek, no, taki.
<laughs> A ten grzyb, ale jego nie mam. Chwila, muszę go znaleźć. Eee, grzyb, grzyb. Mm. Jezu, dlaczego to jest tyle nasionków? Jest w ogóle jeszcze porozrzucane, jakby było.
Ten grzybek by mi się przydał w sumie aktualnie. Chyba, <laughs> nie wiem.
Aha, w sensie... Nie wiem, <laughs> ale nie widzę go. Albo? O, tutaj są jeszcze nasionka. Ale to też jest jakieś upośledzone coś. To też. Jezu, dlaczego nie mogą być wszystkie na, ładnie na półeczkach? Mm, nie wiem, czy to gdzieś u mnie jeszcze może być ten grzyb. Bo tego grzyba to jedynie widziałem na, na obrazku. <laughs> Bo mam ten, nie? Mam takie jakieś receptury na mikstury.
No. Ale ja też mam go na obrazku i coś mi jest potrzebne.
Um, czekaj. Nie widzę nasionków z nim. Co to ma być? Tu, to jest jakieś upośledzone coś. A... Nie mam pojęcia. Ej, co to było? A jeszcze mam taką tą... Taką łopatkę, żeby kopu kopu małe robić takie.
To nie wiem, może wykop czy coś.
A, to żeby usunąć, żeby jak ci nie wyjdzie ten, jak mi nie wyjdzie rośnięcie, to żeby wyrwał tego chwasta. O, mam grzyba, na ziemi leżał ten nasionka.
Czekaj, co ja to miałem? O to dawaj grzyba.
Chyba sadzę grzyba. I...
Ale ja chciałem, żeby mi grzyba mi przysłał, a nie.
Uuu! Urósł, weź. Dobra, daję ci.
Dawaj grzyba.
Bo ja muszę je wyhodować, potem ci mogę dopiero dać. Dobra, leć. Leć, grzybku.
Grzybek, ale grzybek, dobrze.
No ale zajebisty. Ale ty wiesz, jak on fajnie wyrósł?
Eee, czekaj.
Z takiego czegoś dziwnego.
Czekaj. Grzybek plus żółte. Nie wiem. Powiedzmy, że chyba to się tu wsadza.
A to czyli ty też masz jakieś receptury, tak? Na miksturki?
O, o, faktycznie.
Czy co ty masz?
Dobra. Teraz masz piwo.
A, ja wiem, o co chodzi.
Ty piwem sobie teraz podlejesz takie czerwone roślinki.
Spoko, ale ja w ogóle ja czaję, bo u mnie są receptury na miksturki e, czerwone, białe, niebieskie, zielone. I jest też receptura, że jak będę miał czerwoną, zieloną i niebieską, to wyjdzie trutka. I to tym zabiję to, to, to gówno, co u mnie jest, roślinę.
No dobra, no to dawaj.
Dobra, to mam... Wow. Teraz czy mam to... Co mam to podlać?
Eee, tym czerwonym piwem masz podlać takie bataty, takie trzy w jednej, takie, nie wiem, takie.
Trzy w jedności. Chwila, gdzie to nasionko było? Eee...
I one urosną z tego.
Dobra, trzy w jedności. Cyk.
I dodaj. Uuu, ale fajne. Weź. I ty tego potrzebujesz teraz?
Czego? Nie, ja nie potrzebuję tego. Chyba.
Chwila, a, a ty, ty wędzisz mikstury też, nie? Jakby.
W sensie ja mam taką maszynkę, taką, że tam wsadzam trzy rzeczy chyba do środka i to ona coś mieli z tego.
Dobra, bo ty grzyba przerobiłeś forever, co nie? Tamtego.
A.
To ja ci wyślę jeszcze jednego, bo jak połączysz te właśnie, co teraz mi powiedziałeś, żeby wyhodować i te grzyby, to wyjdzie ci miksturka, ta, której potrzebujemy.
Ale to czekaj, czekaj, co ja mam ci połączyć teraz?
E, dwie rzeczy, które ci wyślę, obie po prostu, tylko że jeszcze muszę jeszcze raz grzybka zrobić. E, nowego. Weź. Cyk. Kurde, nie sądziłem, że będziemy się bawić w ogrodnictwo. Weź, dobra. I te dwie rzeczy, jak połączysz, to będzie teoretycznie coś, czego potrzebujemy.
Dwie rzeczy.
No.
Tak, to to jest.
No tego, tego grzyba i te...
Ale to, ale to, gdzie ja mam to połączyć niby?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, bo u mnie chyba nie ma tego, żeby to połączyć, co nie? No bo u mnie są tylko generowanie kolorów i hodowanie.
A ja... Tylko, że ja nie wiem, czy tego nie zdupię, ale no dobra.
Nie, ty, tylko te dwie. I wyjdzie, powinna ci wyjść czerwona miksturka.
Czerwona.
Tak.
Uff, faktycznie.
Dobra, to teraz sobie ją zachowaj.
Co ja mam? Co? Aha, dobra.
Zachowaj ją, bo będziesz potem łączył wszystkie miksturki w jedno.
No dobra, no dobra, no.
Dobrze, to teraz zrobimy może niebieską miksturkę.
Ale niebieska jest z jakiego owocu?
E, e, czekaj, właśnie zaraz będę je sadził i zaraz ci powiem.
Z takiego, co wygląda jak taki, taki, taka...
W sensie e, niebieska miksturka jest z pierwszego owocu, to jest taki e, ciemno-niebieski kolor oraz ma takie jakby pseudoskrzydła, <laughs> takie w górę.
Dobra, no to wiem, co to jest, no.
Oraz tego takiego też niebieskiego owocu, które ma, jest jakby taki okrągły i z niego takie czułki w górę wy, wychodzą.
Co? To ja mam tylko jeden niebieski owoc i on wygląda jak taki, taki ciemno-niebieski czopek, który ma takie skrzydła.
Czekaj, niebieski i czułki. Tak, tak, tak. Tak, czopek. Aha, bo ten, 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 te niebieskie, to co ja mówiłem teraz, to wyhodowałem bez niczego. To jak, jak wyhodować czopek? Co, co, co trzeba ten...
Eee, zaraz ci wyślę, piwem żółtym go podlewam po prostu.
Okej. Ja to ci muszę wagoniki chyba najpierw dać, nie? A nie dałeś mi go, a dobra, czekaj, bo to ja wziąłem, <laughs> wysłałem to.
Nie, ja ci odesłę. A.
Czekaj, to jeszcze raz będzie i ten... E, I zaraz to podleję. Mm. Ja mogę stanąć. Co jak mnie przyjedzie? Aha, nic. Się przesunęło mnie.
To może cię w tekstury wmontuję.
Dobra, to teraz to podlewam. O, i jest to. I teraz to, co ja ci wyślę, te dwie rzeczy, to połączysz teraz znowu.
Eee, zaś dwie rzeczy, ja dobra.
Odłóż. Tak, znowu dwie. E, pociągnij, dobra.
Ja sobie Bogdan to wypił.
E, lepiej nie, bo my musimy jeszcze zrobić jedną miksturkę, ale żeby zrobić jedną miksturkę, potrzebujemy jeszcze jednej miksturki.
Okej. To... To...
I masz niebieską? Taką błękitną?
Czekaj, no wyszła niebieska, no.
Dobra. E, to teraz potrzebujemy pomarańczowego tego kolorku po prostu, połączonego z takim zwiędłym gównem.
Ale jak pomarańczowy?
No, to nie masz już pomarańczowego? Bo ja mogę ci go wysłać, nie? Bo to jest to, co już ci dawałem wcześniej.
A, mam pomarańczowe faktycznie, no dobra.
A masz, dobra. E, to ten pomarańczowy trzeba połączyć z taką... Jezus, jak to roślina opisać? Gdzie ona w ogóle jest? Zacznijmy od tego.
Takie żółte, zwiędłe takie coś? Takie...
No, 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 to, to takie coś mniej więcej. Tylko teraz nie wiem, gdzie to leży u mnie. O tak, tak.
A, dobra, i w ogóle ty to musisz podlać...
Dobra. A czym?
Czekaj. Zaraz ci to wyślę.
Dobra. Ej, fajne, to, to, to jest spoko. Bawimy się w zielarzy.
O, chyba tak, chyba tak. Dobra, to ty podlewasz to tym.
Mogę tu wejść? Nie. Mm, dobra, biorę i...
I powinno urosnąć.
Dodaj. Tak, urosło. I teraz e, ty to połączysz z pomarańczowym tym kolorem po prostu. To, co ci wyślę. E, pociągnij.
Aha.
I dobra, jak będzie to zrobione, to już będzie tylko jeden etap.
Dobra, i tego zwiędłego z pomarańczowym, to.
Tak, tak, tak.
No ale... I wyszła taka biała mikstura.
Tak, i teraz... Teraz muszę wyho- wyhodować taką fioletową roślinkę, która jak taki pseudodzwonek wygląda i z niej wychodzą takie, takie pnącza trochę. Z...
I to mówiłem, że to jest ten taki, ten bakłażan, który ma takie coś, no.
No, ale to teraz muszę wyhodować. Teraz konkretnie to.
No to jego podlewasz fioletowym.
To dajesz...
A to fioletowy chyba ty masz.
Mam fioletowe? A tak faktycznie mam, dobra. To cyk. E... Biorę i podlewam. I teraz e, połączysz to, co ci wyślę, z tą białą miksturką, co zrobiłeś.
Aha. A, czekaj, wagony masz. A mogę? Eee.
Dobra, i teraz to odłóż, wyślij. Jak... Dobra, no to teraz sobie połącz właśnie ten biały z tym dzwonkiem bakłażanowym.
Okej, biały z tym dzwonem, ja dobra.
Tak.
To... Um, no.
Masz zieloną, nie?
Okej. Ja zielony, no.
I teraz czerwoną, niebieską i zieloną miksturkę łączysz.
Jeszcze raz, czerwona jaka?
Czerwona, niebieska i zielona.
Czerwona.
To po prostu te wszystkie trzy miksturki, które zrobiłeś, teraz łączysz i wyjdzie ci miksturka śmierci i ją mi wysyłasz.
Wiem.
Truciznę, to po prostu zrób truciznę tutorial.
Uuu. O, faktycznie nawet taką czachę ma.
No, jest potężnie. Dobra.
A ty nie potrzebujesz jakiegoś spryskiwacza?
Yy, nie mogę dostać się wystarczająco blisko. No, coś potrzebuję chyba.
Tylko że ja nie wiem, jak tego spryskiwacza mam. Eee, mam go użyć.
No jak to?
Bo jakby zardzewiała pompa opryskowa, kanister jest pusty. A może weź jakiś kanister napełnij, co?
Ale ja nie mam. W sensie, jak co? O co chodzi? <laughs>
No ja nie mogę ten, bo kanister pusty.
To gdzie mam niby jakiś kanister?
A ja nie mam pojęcia.
Nie wiem, bo ja mam tylko hodowanie roślinek. Więc to już jest machnięty etap. Mam te kolory, co ci mogę dawać. Mam tę wodę, co się topiłem w niej.
Ja mi kolory nie są potrzebne.
No właśnie, bo kolory mam już za sobą. Nie wiem, bo ta woda ciągnęła się tylko do mnie.
Hmm.
Ja tu nie mam nic, nie masz nic więcej.
No ale no, nie mogę tego wziąć, bo puste.
Chyba że musisz tam to włożyć. Te, te rośliny, te, te czar...
No chyba, że no co daję jeszcze raz tą truciznę.
Dobra, wysyłam. Myślałem, że już to zrobiliśmy, a tu jednak nie tak prosto. Ale w ogóle wtedy się tak świeci. Fajnie.
O, dobra, teraz działa.
No.
Uuu, włączyłem to.
Co?
A co się stanie, jak ja spryskam u siebie?
Nie, bo jak zmarnujesz, to to będzie przypał.
A to się chyba nie marnuje. Chyba.
W sensie, no oby, ale...
Ej no, nie mogę tego wsadzić. No i no.
<laughs> Jak nie możesz.
Dwa razy to kliknąłem w ogóle, zanim do tego wagonu to wsadziłem.
Jezu. Dobra, to ja opryskuję roślinkę. Uuu. I co?
Co się stało coś?
O, umiera!
Ale u mnie nie umarła.
A ty w ogóle masz roślinę?
Jeszcze takie pnącza trochę wystają z, z sufitu.
Weź. Co weź? Czym?
Otwarło się coś.
E, ja mam weź, tylko że... O, wziąłem! Notatkę mam nową. Dziennik. E, dziwne sny. Które to jest to? W ogóle my to, to, to tak nie, nie czytamy. O, udało się zdobyć drugi kawałek tego kamienia duszy.
I co?
Że będzie teraz w komnacie wielkiego alchemika.
Ło, panie.
E, gdzie jest komnata wielkiego alchemika?
Nie wiem, ja jestem w jakimś pokoju, który...
W sensie, czy ja mam się cofnąć? Bo w sumie mogę się cofnąć. Czy to jest komnata wielkiego alchemika? Chyba że teraz się drzwi otworzyły. Pamiętam, że tu były drzwi u mnie.
A, ja wlazłem w drzwi, które się otworzyły.
Dobra, to ja, ja idę do nich. Mm. Tylko które to były? Znam już tę drogę, no to drugie. Dobra.
Hehe, ukradłem obraz.
Nie, nie, u mnie dalej są zamknięte te jedne drzwi.
Ja kradnę obrazy.
Okej, tylko że teraz pytanie, co ja mam zrobić? Chyba że ja mam tu jeszcze... Chwila, bo mam tu jeszcze jedną jakąś bramę. To może być, że ja tu mam pójść. Ja w ogóle mam jakąś dupną wieżę, ja ci powiem. Ja tu mam dużo drzwi, które są pozamykane. Hmm.
A masz gdzieś jakieś te, żeby poustawiać tak to?
O, chwila.
Jakiś klejnot.
Mam, mam, o, mam filmik.
Coś ty zrobił?
Nie wiem, mam filmik. Chyba trafiłem do tej komnaty wielkiego alchemika.
Hey, over here. Ah, we are nearing the end, my friend. I'm certain the final piece and the way to create the Soul Stone itself are hidden somewhere in this very chamber. Now hurry, find it, go! We are so close, so close!
Hmm.
Always so worried someone touches possessions. <laughs>
Okej. To... Co teraz? <laughs> Ale też mamy tu jakieś obrazy.
O!
<gasps> A!
Co robisz?
Ja mam jeden obraz, albo nawet więcej obrazów, które są podzielone na cztery części i ja obracam tymi częściami, żeby, wiesz, takie puzzle jakby ułożyć, tylko takie przez obracanie tylko.
Czekaj, że, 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 o, o, poruszaj tym.
Ruszam, ułożę takiego kwiotka.
A w ogóle ty ruszasz jakby za ścianą w ogóle, no.
Aha, to my jesteśmy obok siebie, tylko że przez ścianę.
No, przynajmniej słyszałem, że coś ruszałeś.
Hmm. Ale w sumie myślę, że skoro zrobiliśmy zagadki z alchemikiem, to myślę, że tym sobie zakończymy ten odcinek ogólnie. Bo tu są już w ogóle zamknięte za mną drzwi. Dobra. E, to ja wam dziękuję za oglądanie. Był ze mną Kamil.
Do widzenia.
Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.